Piątkowe popołudnie na dziedzińcu Dzierzgońskiego Ośrodka Kultury odbyło się Powitanie Lata połączone z Dzierzgońską Nocą Kupały. Impreza miała na celu powrót do pradawnej słowiańskiej tradycji. Obrządek ten w kulturze słowiańskiej to święto wody i ognia, ale również święto miłości i płodności. Zwyczaje i obrzędy kulturowe w noc kupalną miały na celu zapewnienie zdrowia i urodzaju. Podczas Dzierzgońskiej Nocy Kupały mieszkańcy mogli wysłuchać koncertów zespołów Gminnego Ośrodka Kultury w Mikołajkach Pomorskich, podziwiać występy taneczne dzieci i młodzieży działających przy Dzierzgońskim Ośrodku Kultury oraz wybrać najładniejszą świteziankę. Specjalnie na tą okazję też zostały przygotowane przysmaki dla mieszkańców Dzierzgonia.
Magdalena Grodecka, Dzierzgoński Ośrodek Kultury.
Pani dyrektor, e, dzisiaj rozpoczęcie sezonu wakacyjnego w Dzierzgońskim Ośrodku Kultury. E, co Dzierzgoński Ośrodek przygotował właśnie dla najmłodszych, którzy e, od poniedziałku będą już rozpoczynać wakacje?
Dokładnie tak, to jest właśnie okazja. Dzisiaj dzieci i młodzież odebra, wszyscy odebrali świadectwa. Mam nadzieję, że z czerwonym paskiem w jak największej liczbie. No i teraz po południu, kiedy już odpoczęli, mamy dla nich różne atrakcje, były różne zabawy, konkursy. Teraz są różne koncerty, występowały dzieci z Domu Kultury naszego i dzieci z grup tanecznych Marcina Felczaka i dzieci Marka Czarneckiego, sekcja gitarowa i dzieci, które chodzą na zajęcia o nazwie plastyczne, ale tam się moc dzieje różnych, przeróżnych rzeczy. E, także występowały w różnych odsłonach. Wybieraliśmy najpiękniejszą świteziankę. Najpierw świteziane, świtezianeczkę, trudne słowo, e, ponieważ strasznie dużo małych dziewczynek się zgłosiło, zrobiły sobie same wianki, założyły sukienki, było naprawdę fajnie. Potem wybraliśmy najpiękniejszą świteziankę, młodą pannę, e, która się zaprezent- zaprezentowały się dziewczęta przed nami. E, to wszystko ma formułę Nocy Kupały, ponieważ taka jest nasza historia, tak Słowianie to obchodzili. Dzisiaj obchodzimy walentynki w lutym, ale nasi przodkowie obchodzili to święto właśnie teraz, Kupalnockę, i chcieliśmy powrócić do tej tradycji, pokazać ją ponownie. No mam nadzieję, że nam się uda. Będziemy jeszcze wianki puszczać na rzece. Wszystkie młode panny będą mogły puścić wianki. Oczywiście robimy je tutaj cały czas. Dziewczęta siedzą, pletą wianki. Zbieraliśmy rano jeszcze z naszymi pracownikami, z animatorkami. Rano byliśmy na łące, nazrywaliśmy mnóstwo kwiatów i ziół. Także te, te wianki cały czas się wytwarzają. Oprócz tego jest stoisko gastronomiczne. Dzieci tutaj robiły popcorn, robiły lemoniadę. To się wszystko oczywiście nazywa także w takiej słowiańskiej konwencji. Podam przykład. Energetyczny perun. To jest kawa.
Ponieważ słowiański bóg Perun to był bóg błyskawic, burzy. No i tak dzieciaki wymyśliły, że energetyczny Perun to będzie kawa, która stawia na nogi.
Witam serdecznie. Na początek proszę, żebyś się przedstawiła.
No więc jestem Agata Palewska, jestem członkinią Bractwa Dzierzgońsko-Sztumskiego.
A powiedz mi, jakie plany masz na tegoroczne wakacje?
Cóż, no na pewno jakieś różne wyjazdy, ogniska. Dalej mam zamiar chodzić tutaj do bractwa, spotykać się ze znajomymi.
Rok szkolny zaliczasz do udanych, czy, czy jednak gdzieś były rzeczy, w których no, mogłaś lepiej wypaść?
Cóż, powiem szczerze, że się bardzo cieszę z mojej średniej, ale trochę brakowało do paska, więc szczęście w nieszczęściu.
Tego chcę kolejny raz, już nie zabłądzę. Już nie obronisz mnie, straciłam twarz i dziś odpowiem. Za wszystko, za co chcę, tak łatwo nic się nie udaje. Popraw moralny też, tak całych sił i nie przestaję. Dopóki tego chcę.
Za nami też również blok koncertów. Kto dzisiaj podczas rozpoczęcia sezonu wakacyjnego wystąpi na dzierzgońskiej scenie?
Wystąpił już Matixu, to jest hip-hopowiec z Malborka, bardzo fajny, ma spory dorobek artystyczny, razem z nim występował Marcin z Dzierzgonia, myślę, że dużo osób go zna. W tej, przed chwilą grał zespół Drugi Skład z Mikołajek Pomorskich, w tej chwili gra Panzerfaust, także z Mikołajek. Potem gra zespół Łajzy, znany myślę w Dzierzgoniu, a potem gra zespół z Trójmiasta Rabisz, oni zagrają na końcu.
Przed nami również Dni Dzierzgonia. Czy na chwilę obecną może już Pani zdradzić, kto wystąpi na dzierzgońskiej scenie na Wzgórzu Zamkowym?
Jasne, wystąpią zespoły nasze, lokalne i z okolicznych miejscowości, bo chcemy promować naszych artystów na początku. Wystąpi, wystąpią także zespoły Disco Polo, zespół Fighters na przykład. To będzie wszystko trzydziestego w sobotę, a w piątek będzie przegląd kapel weselnych.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, Żuławy i Mierzeja dwadzieścia cztery kropka P L. To my tu kręcimy.